Projekt EDEN, czyli European Destinations of Excellence, to trwająca od dwa tysiące szóstego roku inicjatywa Komisji Europejskiej. Jej celem jest wyłanianie w drodze konkursów najlepszych w całej Europie destynacji turystycznych, wyróżniających się nie tylko ciekawą i różnorodną ofertą dla turystów, ale również zaangażowaniem w zrównoważony rozwój, ochronę środowiska przyrodniczego i kulturowego. Wśród laureatów z ponad dwudziestu siedmiu krajów europejskich znalazły się takie obszary turystyczne jak Trodos z pięcioma odrębnymi regionami zgrupowanymi wokół góry Olimp, najwyższej góry Cypru, fiordy zachodnie na Islandii i wiele innych unikatowych miejsc. Polska dołączyła do projektu w dwa tysiące dziewiątym roku. Jego koordynatorem została Polska Organizacja Turystyczna przy wsparciu administracyjnym i merytorycznym Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz współpracy z regionalnymi organizacjami turystycznymi. W każdej edycji Komisja Europejska nadaje konkursowi inny motyw przewodni, dzięki czemu jego zwycięzcy kreują unikatowe i zróżnicowane tematycznie propozycje wypoczynku. Nagrodzone destynacje dołączają do polskiej i europejskiej sieci EDEN, która stanowi platformę do wymiany dobrych praktyk, doświadczeń i informacji. Wśród korzyści, jakie otrzymują laureaci konkursu edycji polskiej, warto wymienić prawo posługiwania się logo i prestiżowym tytułem Najlepsza europejska destynacja turystyczna EDEN, możliwość korzystania z narzędzi promocyjnych Polskiej Organizacji Turystycznej zarówno w kraju, jak i za granicą, kampanię promocyjną w internecie, działania promocyjne w mediach branżowych i konsumenckich, organizację podróży studyjnych dla dziennikarzy i blogerów, udział w konferencjach i warsztatach służących wymianie dobrych praktyk w sieci najlepszych europejskich destynacji turystycznych. A kim są dotychczasowi laureaci konkursu EDEN w Polsce? W roku dwa tysiące dziewiątym w temacie przewodnim konkursu Turystyka i obszary chronione najlepszą destynacją EDEN w Polsce została Rzeczpospolita Ptasia w Ujściu Warty. Jest to unikalna inicjatywa Towarzystwa Przyjaciół Słońska Unitis Viribus, której celem jest klubowe zrzeszenie miłośników ptaków. Obszar turystyczny obejmuje Park Narodowy i Park Krajobrazowy oraz obiekty rodzimej bazy turystycznej. Walory przyrodnicze, krajobrazowe i kulturowe Parku Narodowego Ujście Warty sprawiają, że jest on atrakcyjnym miejscem do uprawiania różnych form turystyki. Nie tylko przez obserwatorów ptaków, ale i innych miłośników przyrody i amatorów rozległych przestrzeni, ciszy i spokoju. Wyróżnione destynacje w dwa tysiące dziewiątym roku to Janów Lubelski, region Dorzecza Nadbużańskiego, Barlinek oraz Krzemienny Krąg na szlaku Żółwia i Dinozaura. W roku dwa tysiące dziesiątym w edycji poświęconej turystyce wodnej zwyciężyła destynacja Dolina i Bagna Biebrzy. Większość terenu tej destynacji znajduje się na obszarze chronionym Biebrzańskiego Parku Narodowego, który należy do największych obszarów chronionych w Polsce.
Walory przyrodnicze tego terenu obejmują rzekę Biebrzę i jej rozlewiska oraz torfowiska stanowiące najrozleglejsze tereny bagienne w Polsce. Ogromna różnorodność przyrody, obecność wielu rzadkich i reliktowych gatunków roślin i zwierząt sprawia, że tereny biebrzańskie stały się miejscem kultowym wśród przyrodników, biologów, ornitologów oraz turystów z całego świata. Tratwy biebrzańskie, wyprawy survivalowe z przewodnikiem oraz wszelkie formy ekoturystyki to propozycje, które coraz śmielej kuszą rzesze turystów do odwiedzenia tego wyjątkowego miejsca na Podlasiu. Wyróżnionymi destynacjami w dwa tysiące dziesiątym roku zostały Pętla Żuławska, Dolina Baryczy, Międzyodrze oraz Jezioro Drawsko. W dwa tysiące jedenastym roku temat przewodni konkursu został poświęcony miejscom i obszarom zrewitalizowanym i dostosowanym do celów turystycznych. Laureatem tej edycji został zespół zabytkowy osady fabrycznej w Żyrardowie. Żyrardów to jedyne w Europie miasto mogące poszczycić się zachowanym w całości zabytkowym zespołem osady fabrycznej z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Regularna siatka ulic, dużo zieleni, wyraźny podział na część mieszkaniową oraz przemysłową to najbardziej charakterystyczne elementy Żyrardowa, stanowiące o rzeczywistym spełnieniu postulatów idealnego miasta przemysłowego przełomu wieków. W Żyrardowie można zobaczyć też przepiękny park miejski imienia Karola Augusta Dietricha, który po rewaloryzacji odzyskał swoją dawną świetność, zabytkowy dworzec kolejowy, kościół pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza, gabinet pisarza Pawła Hulki-Laskowskiego, kościół farny pod wezwaniem Matki Bożej Pocieszenia. Wyróżnione destynacje Eden w dwa tysiące jedenastym roku to Rudnik nad Sanem, Nowy Tomyśl, Siewierz oraz Kostrzyńskie Pompeje. W roku dwa tysiące trzynastym w edycji poświęconej turystyce dostępnej wyłoniono Przemyśl, który należy do doborowego grona najstarszych i najpiękniejszych polskich miast. Położony u podnóża Karpat tysiącletni gród szczyci się bogactwem ponad tysiąca zabytków. Położenie Przemyśla sprawia, że jest to doskonała baza wypadowa w Bieszczady oraz Karpaty Wschodnie. Górująca nad miastem potężna twierdza to jedna z największych fortyfikacji europejskich. Między fortami wiedzie trasa rowerowa. Można też podziwiać krajobrazy podczas konnej przejażdżki lub spaceru. Większość atrakcji turystycznych jest dostępna dla osób niepełnosprawnych, a bogata oferta unikalnych muzeów sprawi, że każdy turysta znajdzie coś dla siebie. Wyróżnionymi destynacjami w roku dwa tysiące trzynastym zostały Beskidzka Piątka, Bory Tucholskie, Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju oraz Pensjonat Zaborek.
A kto zostanie laureatem konkursu EDEN w dwa tysiące piętnastym roku? Tegoroczny temat konkursu, podobnie do poprzednich edycji, ma na celu wyłonienie najlepszych wzorców zrównoważonego rozwoju turystyki, zwrócenie uwagi na mniej znane miejscowości i obszary posiadające unikatowe atrakcje turystyczne. Edycja ta jest adresowana do osób zarządzających ośrodkami turystycznymi, które zasługują na miano modelowych i spełniają kryteria nakreślone przez Komisję Europejską. Dodatkowo aplikujący w tegorocznej edycji będą musieli udowodnić, że swoją ofertę turystyczną opierają na lokalnej gastronomii, wykorzystując tradycyjne i regionalne przepisy. Zachęcamy do wzięcia udziału w konkursie, którego motywem przewodnim jest turystyka i lokalna gastronomia. Rozpoczynamy dziewiątego kwietnia. Zgłoszenie za pomocą aplikacji internetowej umieszczonej na stronie w w w kropka eden polska kropka p l można przesyłać do ósmego maja dwa tysiące piętnastego roku. Prace kapituły konkursowej potrwają do dwudziestego drugiego maja dwa tysiące piętnastego roku, a rozstrzygnięcie konkursu oraz wręczenie nagród odbędzie się jedenastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku w Warszawie.